Witam, tutaj WoJciKowskiPlayGames, a ze mną dzisiaj jest...
Kazik.
No cześć! Cześć, Kazik! Cześć, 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 cześć!
Cześć. Boże, jaki debil.
Jaki murzyn, dobra. I to jest ta kontynuacja serii, no i fajnie, każdy się cieszy. Dobra.
Jaki ja?
I w tym odcinku będziemy...
Wypchałam go z domu.
I w tym odcinku wybudujemy ten dom, ale ona buduje.
Dom.
Bo to murzyn.
Zawsze cała praca dla dziewczyn.
Dobra, murzynie, buduj dom i koniec.
A ja go wywaliłam z domu.
Kogo, mnie? No tak, to jest moje łóżko nieszczęsne. To jest...
Boże.
Aj, murzyn, murzyn. Ja nie jestem rasistą, ja tylko takie słowa lubię. No buduj ten dom, no nie, co ty na co się na mnie patrzysz, ja idę...
No ja nie mam drewna, kurde.
O, tu w skrzynce jest może, tak pragnę zauważyć.
Tak?
No.
Tak? No tak.
Masz żelazo? Masz 3 żelaza?
No.
Dobra, mam kilów.
Nawet jest. Masz 3.
To do skrzynki włóż.
No to masz tam kilka.
Ej, daj trochę drewna. Bo ja
Boże, jakiego?
No byle jakiego, bo ja jestem tabliczkę zrobię. No jaki murzyn.
Masz. <laughs>
Tylko ten dom ma być taki ładny, żebym ja poza tym domem mógł mieszkać jakoś normalnie.
No niestety.
Ja zrobię podłogę, okej? Cieszysz się?
Tak, bardzo niezmiernie.
Będę pomocny. Jakie trudne słowa potrafi, o lol.
Co ja?
No.
<laughs> Wow, no. Nieźle. Ja nie.
O lol!
Miło mi.
A ona mi łopatę ukradła, ja nie mam czym kopać.
No to masz, Boże.
Czekaj, ja muszę wypłynąć, bo ja tam idę koble nam kopać, a ty mi bez łopaty będzie ciężko, daj.
No dam ci tam, rzuciłam.
Gdzie?
Tam!
Gdzie?
No tam!
Ja ślepy jestem.
No się patrzę na to, no.
<laughs> A i skąd mam wiedzieć, gdzie się patrzysz? Ej, tylko że ten dom ma mieć okna, nie?
No a później.
Ja i poza odcinkiem i tak ja będę musiał to milion razy poprawiać, bo nic talentu budowania, nic.
Kto tak powiedział?
Ja.
A co ty to gówno masz do powiedzenia?
Kopaj, kopaj, kopaj. Ja kopię nam ten kobla, bo się przyda.
Kobel?
Kobla. O.
Kobla. Kobel.
Jest problem, bo ja po...
Moja piosenka zawsze mówiła kabel.
Jest problem, bo ja pochodni nie mam. Jo, fuck, ja po ciebie kopię.
Ja mam pochodnie, chodź.
No teraz ja jestem zajęty, kopię.
No to nie.
O, ale ludzie będą mieli ciemno jak w dupie. No sorry, ale to tylko chwilę. Wykopię te 20 czy 30 kobla. I to będzie tyle
Przez chwilę.
No tak, no bo pochodni nie mam. Ile tego kobla? No dobra, już syka. Widzicie?
Chcesz tak pochodnie czy nie, Boże?
Aha, czekaj.
Mongo.
Czekaj, no nie.
Znaczy nie, Boże.
No co jest?
No.
Czekajcie, bo ja ten... Sieciowe. Czat widoczny. Gotowe, gotowe. Tylko na chwilę czat włączę. Home. Dobra, light. Lightowo, panowie i panie, gotowi na granie? To może byś powiedziała coś ciekawego. Co?
Koniec.
Koniec. No mu.
Nie wiem, nie ma ciemnego drewna i będzie to brzydko wyglądać.
Nie masz ciemnego drewna?
No nie.
To ja kupię, czekaj, bo mnie stać.
Dopiero teraz, Boże! Teraz jak to kończę, co nie?
Ale ten jest problem, bo ten dom ja chcę, żeby on miał dach jeszcze, nie?
<laughs> No dobra!
A skoro ty już kończysz, no to wiesz.
<laughs>
<laughs> Cholera. Paki będę... What the się wstraszyło. Dobra. <clears throat>
O, cześć.
Ten, co ja miałem zrobić?
A, kuku.
No kuku. <laughs>
Boże, ale jesteśmy dziwni w ogóle. No, z ciemnym było ładnie to wyglądało. Nic nie ukrywa.
Czemu? Ale muszę się podniecić tym, nie?
Dobra, ja tak sobie.
<gasps> Ale dupne. Wychodzę.
No co?
To idę do mojego domu, nie? Czekaj, to ja sobie tutaj budę zbuduję.
No! Ale z drewna to sobie nie zasłużyłeś, no to ty.
Aha, dobra, to sorry.
Weź to ciemne drewno, zrób coś z nim.
To czekaj, to ja się tepnę na... Oh, fucking knowing now. Ustawienia graficzne to nie tu. Ustawienia sieciowe, oh yeah. Czat widoczny. I lecimy na war. Zamek. Ile tylko staków chcesz?
Nie wiem, z drewna to samego ze trzy, ale, znaczy desek, co nie? A, ciemnych, ale drewna no to no jeden.
Okej. Dobra, łap. Styka ci tyle?
No, o Boże, ile tego jest.
Ej, jakbyś mogła, to jeszcze trochę liści wykorzystać do tego, nie?
Ok. Mogę się w tak, no dobra. <laughs>
Ty to mnie nie stać nawet na budę w takim razie, to ja z piachu robię.
Zrób sobie z liści. O, tutaj ci zrobię później budę.
A mogę?
O, tutaj, okej?
Okej.
Tu.
Co tutaj?
No tu budę ci zrobię.
Nie, tam będzie farma.
Ja już planuję następne odcinki.
Tak.
Patrzcie, jaką mam sweet budę.
Jak nadejdą.
Patrzcie, jaka fajna buda. Ja tu będę mieszkał. Ona ma pochodnie.
A masz jakąś pochodnię? No.
A co potrzebujesz?
Nie, ja mam 13, ale...
A tu ja mam 50, w skrzynce są.
Ale nie, ja się pytałam, czy masz jakąś pochodnię w budzie.
Nie, ja będę po ciemku, bo jestem murzyn.
W ogóle ciebie nie będzie widać.
Co?
W ogóle nie będzie ciebie widać.
No nie, deszcz, nie!
Nie, tylko nie to, o Boże.
Czekaj. Dobra. I ten piecyk też wspólny mamy, nie? Cieszysz się z tego?
Co? No, okej, no spoko.
To ja może ten, ja będę też coś robił. Okej.
No, to
Daj mi białe drewno. Daj mi trochę białego drewna i trochę ciemnego, to ja podłogę nam szczelę taką sweet.
nie w kratkę,
Co?
proszę nie w kratkę, jak szachy.
A to ja coś wymyślę, jestem bardzo mądry, ja wymyślę taką...
Ja pewnie chyba to się nazywa, dobra. W takich rzeczach.
A ja się najbardziej boję, co będzie z tym dźwiękiem, bo tak po rusku coś mi się wydaje, że będzie.
Oby nie.
O nie, lagi mam.
Dobrze, że już nie ma deszczu.
O, ale będą dupny odcinek teraz, bo mam lagi. Fajnie, jej.
O, dobra. Nudzi mi się.
Nie, co? Fuck! Fuck moje drzwi! Goddammit.
Nie rozumiem, o co ci chodzi, żeby tego nie dokończę drzwi, ale dobra.
Żeby co?
<laughs> No bo powiedzieć fuck, a fuck to znaczy...
Dobra, cicho, szaj tam murzynuj. Ja tu też murzynuję. Murzynmy razem, to będzie szybciej.
No.
Paj, i nie zniszczę ci łóżko moją łopatą, którą mi ukradłeś.
Nie. <laughs> Fajne łóżko. Ja się tak bardzo związałam z nim.
Emocjonalnie, nie?
No. Dzika nie było obok.
Ej, a ja mam pytanie. Bez kitu będę musiał w tej budzie mieszkać?
No. <laughs> Nie. Chyba. <laughs> Jeszcze dalej będziesz musiał.
Ja będę tam tylko mieszkał, jak zasłużę, tak?
No.
Jej.
<laughs>
Ole penis, ten, nieważne.
Tak przyjemnie. Boże. To będzie naprawdę bardzo dziwna seria.
No było z tobą i dlatego.
No. Jak w ogóle wejdzie ona.
Ja zaraz... Czekajcie, ja na chwilę czat włączę i coś zrobię, bo lubię. Czekajcie. Czat.
Wow. I on znów zaczyna śpiewać. To bardzo źle. Straszne.
Nie, o, ale to będzie... To bardzo porąbane jest, ale... Ale tak jest. Tylko, że...
Muszę siekierkę nową wziąć. Muszę sobie.
Tak. <clears throat> Cześć, siemanko.
No.
O nie, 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 nie.
Aha.
Nie widać, dobra. Lajcik. O nie! Kadymut, dobra.
Tepniesz mnie, tepniesz mnie, tepniesz mnie.
A co? Gdzie ty jesteś? No tepaj.
No to tepak.
To czekaj, no ja pizgam, bo... Dobra, czekaj, inaczej, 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 panie, to zrobimy. Jedynie, no tepaj.
Slime, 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 slime. W domu.
Gdzie jest slime?
No.
What the fucking...
Nie, kurde, to stare fajne.
No tepnij się, jak chcesz.
No ja chcę stepnąć się, a ty mi nie napiszesz jak tepnąć.
No to napisz jeszcze raz.
Boże, jaki debil. Murzyn.
Rasista.
No, bo.
Tepnęłaś się? Tepnęło cię?
Nie.
No ja pizgam, jakich... No nie wierzę, czat mi nie działa. Czekaj. Ale zrąbałem teraz sprawę. Czekaj.
<laughs> O, Cassandra.
<laughs> O, Cassandra, ale jaja.
Co?
Nic nie warto. Tylko...
Ja idę po melony.
Co robisz?
Melony. A!
A! Murzyn.
No nie. Za haki 5 sekund muszę za haki flya jeszcze.
A co ty bana dostałeś?
Nie. 5
A czemu no weź wyjdź?
już.
Pa, fajna podłoga?
No. Cała biała będzie?
Naprawdę? No nie wiem właśnie.
Mi zawsze ciemne ten drewno się zawsze z czekoladą cień, a cała biała.
Czekaj, będzie, czekaj, ja jakoś to wykminię. Nie, może będzie tu takie przejście, nie wiem, nie wiem. Dobra, będzie chyba cała biała.
No, tak najlepiej. Bo to tak kolorowo, Boże.
Jak ty nie lubisz w kratkę, to nie.
No ty jakbyśmy w szachy jakieś grały.
Grały! Grały!
<laughs> Sorry.
Dzięki.
Dzięki, no, dzięki, dzięki.
Murzyn. Nie, poczekaj, spojrzam.
Tak, to kiedy pójdziemy sobie na zakupki, co?
<laughs> Nie wiem.
A wiesz, co ostatnio widziałam? O Jezu.
<laughs> Widziałam, no okej. Niech będzie.
Nie, nie, kończę odcinek.
No
Siekiera się skończyła, nie koniec. What?
chcesz siekierę? Motykę. Nie, dobra.
O nie, lag serwa mi się... Nie jest? Jest. Co jest 5? Czemu skrzyni nie mogę otworzyć? No,
A w ogóle tam czas sprawdzałeś, kiedy zaczęliśmy?
no właśnie już jakieś 20 minut. Dobra, chodź tutaj, chodź do mnie. Albo stój w miejscu i...
Tego jeszcze.
Stój, stój, stój! I chodź. I zakończymy tak odcinek. Ładnie. Dobra.
<laughs>
Także komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, jeśli chcecie. Zgadza się z tym?
No, nie.
No. Kazik nie nagrywa, ale ja będę z nią nagrywał i myślę, że będzie fajnie, nie?
No, może.
I tak, i ten domek dokończymy po odcinkach zaraz i będzie fajnie.
Łe.
Dobra, to także trzymajcie się, cześć, no i nara, elo ziomy.
Nara.
Bye. No, pożegnaj się.
Chcę cię zabić, no!
Pożegnaj się.
Fuck.